W tym filmiku opowiem troszeczkę o dostępnym razem z klawiaturką AKAI MPK mini syntezatorze Hybrid. W jaki sposób to działa, w jaki sposób z tego korzystać i co można próbować samemu z tego czegoś wykręcić i co można uzyskać. W poprzednim filmiku pokazałem, w jaki sposób skonfigurować klawiaturkę do korzystania z tego programu i warto to zrobić. Jeżeli ktoś tego nie zrobił, to w opisie jest link i warto klawiaturkę troszeczkę przekonfigurować. Należy się przy tym skupić, żeby czegoś nie naknocić i nie napsuć i nie stracić oryginalnych ustawień. Dlatego warto tą chwilę poświęcić. Ja zmieniłem adresy tych pokręteł. Teraz uruchomiłem program MPC Beats, podłączyłem program Hybrid i możemy rozpoczynać zabawę. Na czym polega ta zabawa i na czym polega działanie tego programu? Proszę zwrócić uwagę, że tutaj po otwarciu można się czuć troszeczkę zagubionym, jeżeli ktoś nigdy wcześniej czymś takim się nie bawił. Tutaj pewne rzeczy wydają się być zrozumiałe. Na przykład mamy tutaj na dole pokrętło volume, co oznacza głośność. Natomiast proponuję z tego pokrętła chwilowo nie korzystać i odszukamy te pokrętła gdzie indziej. Popatrzmy, z czego tutaj ten programik się składa. Składa się on tu na górze z trzech oscylatorów. W dodatku na dole mamy tutaj literkę A i literkę B. I to właściwie wyjaśnia głównie koncepcję. Mamy również tutaj przełączanie między A a B. I to wyjaśnia koncepcję działania tego programu. Mianowicie cała zabawa z syntezą dźwięku polega na tym, że do głośnika dostarczamy, regulując poziomy, sygnał z oscylatora. No, sygnał z jednego oscylatora nie będzie zbyt fascynujący, natomiast cała zabawa polega na tym, że mieszamy sygnał z dwóch oscylatorów i wówczas zaczyna się coś dziać. Nałożone na siebie dźwięki zaczynają między sobą interferować i uzyskujemy różne ciekawe efekty. Ten efekt postaram się może zademonstrować, pokazując tutaj taką pocztówkę z Berlina. I proszę zobaczyć, co się tutaj z nią dzieje. Ona sobie tutaj tak elegancko zmienia widoczek. Dlaczego tak jest? Ta pocztóweczka składa się z dwóch warstw. Warstwa pierwsza to jest folijka, na której jest nałożony wzorek, a warstwa druga to jest sztywna tekturka, która jest tutaj pod spodem. I po nałożeniu tych dwóch warstw, jeżeli próbujemy kręcić tutaj tą warstwą górną, to zaczyna się tutaj różne ciekawe rzeczy dziać. Może spróbuję to pokazać w powiększeniu. O, i widać, że to są po prostu dwie warstwy z wzorkiem, który jest do siebie podobny. No dobrze, wracamy teraz do programu Hybrid i po włączeniu mamy ustawiony tutaj domyślny preset, domyślne ustawienia. Po naciśnięciu klawisza uzyskujemy dźwięk. No ale ten dźwięk jest niezbyt fascynujący. Czy i w jaki sposób tutaj podejść do modyfikacji tego dźwięku? No więc chciałbym zwrócić uwagę, że w tym wypadku tutaj mamy trzy oscylatory i każdy z nich ma pokrętło level. Oscylatory 1 i 2 mają identyczny interfejs użytkownika, oscylator numer 3, jak widać, wygląda zupełnie inaczej. I po naciśnięciu widzimy, że tutaj level jest, pokrętło level, na które możemy najechać myszką i nim pokręcić, jest ustawione na max. Jeżeli ja ustawię teraz level 0, to pomimo naciśnięcia klawisza nic się nie dzieje, ponieważ wszystkie oscylatory są wyciszone. Jeżeli włączę teraz instrument B, wyłączę instrument A i on tu się nie świeci. I włączyłem instrument B i wcisnę klawisz, słyszę dźwięk. Dlaczego? Muszę przejść na ekran B i okazuje się, że w programie B również oscylator numer 3 ma ustawiony poziom na max. Jeżeli teraz wyciszę go na 0, to proszę zobaczyć, pomimo tego, że oba instrumenty są włączone, żadnego dźwięku nie słyszę. Wrócę do ekranu oscylatora A. I teraz przejdźmy może do pokręteł. W poprzednim filmiku proponowałem, żeby zmienić adresy tych pokręteł. I proszę zobaczyć, co się stało. Pod oscylatorem 1 mamy pokrętło poziom, pod oscylatorem 2 mamy pokrętło poziom, pod oscylatorem 3 również mamy pokrętło poziom, tylko w innym miejscu, jak również mamy pokrętło poziom wzmacniacza tu w tym miejscu. I pokręcę teraz pokrętłem numer 1 i proszę zwrócić uwagę, co się dzieje. Pokręcenie tym pokrętłem zmienia poziom oscylatora pierwszego. Pokręcenie pokrętłem drugim zmienia poziom oscylatora drugiego. Podobnie jest z oscylatorem trzecim i pokręcenie pokrętłem czwartym zmienia poziom wzmacniacza. I dzięki temu zachowujemy kontrolę nad poziomem każdego z trzech oscylatorów. Jeżeli pokręcimy którymkolwiek z pokręteł tutaj dolnego rzędu, to nic się nie dzieje, ale proszę się nie martwić. Po przejściu do ekranu B proszę zwrócić uwagę, że tym pokrętłem kręcę teraz poziomem oscylatora 1, pokrętło numer 2, a raczej to jest pokrętło numer 6, oscylator numer 2, oscylator numer 3 i suma poziomów tych trzech oscylatorów dla instrumentu B. Bardzo łatwo jest ten układ zapamiętać i dzięki temu warto jest taki program sobie załadować, bo dzięki temu, ustawiając dowolne ustawienie w programie Hybrid, możemy kontrolować poziom poszczególnych oscylatorów i dzięki temu możemy łatwo eksperymentować z wyciszaniem poszczególnych elementów programu i dzięki temu możemy obserwować, w jaki sposób zmienia to brzmienie całego instrumentu. Poeksperymentujmy może, jak to działa. Przechodzę do programu A i wszystkie pokrętła w dolnym rzędzie, które są przypisane do programu B, kręcę maksymalnie w lewo. Proszę zwrócić uwagę, że na ekranie klawiaturki, na tym malutkim ekraniku, wyświetla się poziom dla poszczególnych pokręteł. Tak? I dzięki temu możemy śledzić po pokręceniu pokrętła, ekran wskazuje nam ustawienia danego pokrętła i widzimy, że wszystkie pokrętła z dolnego rzędu wyciszone są do zera. W wypadku przechodzę teraz do ekranu A i mogę sobie i ustawię może teraz wzmacniacz mniej więcej na połowę, poziom sumy wszystkich oscylatorów, a poziomy wszystkich oscylatorów są ustawione na 0. Naciskam klawisz, nic nie słychać. Teraz zaczynam kręcić pokrętłem ustawiającym poziom oscylatora numer 3.
Widzimy na ekranie obrót poziomu głośności. Obserwujemy to samo na ekraniku klawiatury. Jak również możemy poziom zmieniać sumą wzmacniacza dla tych oscylatorów. Wyciszę oscylator numer 2 i mogę teraz uruchomić oscylator numer 1. I słyszę, w jaki sposób pojawia mi się ten dźwięk. A teraz spróbujmy uruchomić w ten sposób dwa oscylatory. I proszę posłuchać, w jaki sposób zmienia się brzmienie dźwięku. Przy uruchomieniu dwóch oscylatorów te dźwięki zaczynają się na siebie nakładać, rezonować i zaczyna się coś dziać. I na tym na razie filmik zakończę, a w następnym filmiku poeksperymentujemy troszeczkę, pokażę, jak tutaj poeksperymentować z brzmieniami.